Moi drodzy, stało się to, o czym tak dużo ostatnio mówiliśmy. Końcówka roku to będzie czas, kiedy będą nas wciągać w konflikt zbrojny, nie nasz konflikt zbrojny pomiędzy Rosją a Ukrainą, a teraz okazuje się, że będzie w to wciągana Polska. Czyli my mamy w Polsce wejść w ten konflikt i tak naprawdę z Polski używać naszej broni, żeby zestrzeliwać pociski rosyjskie na terenie Ukrainy. No to jest jawne wciąganie nas w konflikt. Wiemy, moi drodzy, doskonale, że te decyzje to nie są decyzje polskie, to pozory jeszcze są stwarzane, ale to nie tutaj są te decyzje podejmowane. To było kwestią czasu, że będziemy wciągnięci w ten konflikt zbrojny. Dlatego jeszcze raz z tego miejsca apeluję, moi drodzy, my jako Polska jest jedna, wystosujemy taki apel jutro do prezydenta, do premiera, do ministra spraw zagranicznych, ale dobrze by było, żeby to zrobił każdy z nas, każda organizacja, żeby oni wiedzieli, że my sprzeciwiamy się i nie chcemy, aby nas wciągano w ten konflikt zbrojny. Chyba że oni pierwsi pójdą na front i oni pierwsi będą walczyć. Nie nasi młodzi, nasze dzieci, nasi synowie, ale przede wszystkim oni. Dlatego apelujmy, moi drodzy, i niech ten materiał się rozchodzi. Udostępniajcie to, co oni chcą zrobić z nami, chcą nas wciągnąć do wojny. Nie dość, że przekazaliśmy mnóstwo sprzętu, dziesiątki, setki miliardów złotych. Okazuje się, że najlepsze czołgi, które były w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, które nie mają jeszcze elektroniki, sprawdzają się najlepiej. Czyli to, co najlepsze, przekazaliśmy już na, na Ukrainę. A teraz jeszcze chcą nas wciągnąć w konflikt, więc apelujmy o to, a my jutro wystosujemy pismo i na pewno tego tak nie zostawimy. Udostępniajcie ten materiał. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.